Marcin Wasilewski po efektownym zwycięstwie, zadowolony ze swojego drugiego występu chyba tak naprawdę na gołe pięści.
Tak, na gołe pięści to był mój drugi występ, oczywiście jak najbardziej zadowolony. Tamten werdykt z tamtej walki uważam, że trochę zostawia rzeczy do dyskusji. Nie uważam, żebym tamtą walkę przegrał, nie? Uważam, że najbardziej krzyczący by był remis. Gdyby była moja wygrana, też uważam, że nikt by nie powiedział złego słowa, że sędziowie coś oszukali. A ta walka, no co, no, mniejsza klatka, więc nie pozostawiamy tutaj niczego w rękach sędziów. Liczymy tylko na siebie. No i udało się to skończyć przed czasem.
Jak rywal nie wyszedł już do walki, to poczułeś ulgę, czy jeszcze byłeś tak nagrzany, że gotowy byłeś na kolejne starcia?
Znaczy to jest i różnie, nie? Ulga fajnie, bo się skończyła walka, tak jak przed chwilą powiedziałem, bez kontuzji, bez żadnego uszczerbku na zdrowie. Więc to fajne. Zawsze jest niedosyt, zawsze chce się więcej bić człowiek.
Słuchaj, dłuższy czas tak naprawdę ludzie się zastanawiali przed galą Genesis, kto to jest Marcin Wasilewski. Gdzieś tam szukali, nie mogli odnaleźć, ale widać, że ty się odnalazłeś chyba w walkach na gołe pięści, bo po raz drugi przyjąłeś wyzwanie, po raz drugi stanąłeś do walki i po raz drugi wcześniej byłeś bliski zwycięstwa, a teraz zwyciężyłeś.
No powiem tak, no najmłodszy nie jestem, jak ja startowałem i trenowałem. Naprawdę to było kilka lat temu, więc nie było takich możliwości, jak są teraz, tak? Nie było gali co tydzień. Naprawdę, żeby bić się zawodowo, to trzeba było być nie dość, że duże zaplecze finansowe, tak? Czy swoje, czy przez rodziców, żeby móc trenować na takim dużym poziomie, plus trochę farta, żeby gdzieś tam się wybić. Teraz to jest dużo łatwiej, więc ja od zawsze trenowałem, od zawsze byłem ze sportów uderzanych. Te wyzwania zawsze chciałem podejmować, po prostu nie było, miałem jakichś tam większych możliwości, żeby wystąpić szybciej, tak?
Adaptacja z takiego fightera, bo ty startowałeś najpierw w formułach lżejszych full contact, o ile się nie mylę, ale do takiego fightera jak teraz, walki na gołe pięści, to jednak jest długi czas potrzebny. To czy ta dojrzałość twoja po prostu gdzieś zadecydowała, że zdecydowałeś się na takie pojedynki?
Znaczy jedni będą szybciej dochodzili do tego, drudzy wolniej, tak? Tak naprawdę to wszystko zależy od zdeterminowania, zawzięcia się i tego czasu, który można poświęcić. Bo nie ma co ukrywać, żeby bić się zawodowo, czy na gołe pięści, czy normalnie w kickboxingu, czy w K1, czy nawet w samym boksie zawodowym, tak? To naprawdę na tej sali trzeba tych kilka godzin mocno przesiedzieć, przetrenować. Troszkę na boku mieć rodzinę, trochę na boku mieć swoje przyjemności i tylko się liczy ten sport, tak? Naprawdę tych wyrzeczeń jest dużo, więc im się szybciej człowiek poświęci temu wszystkiemu na 100%, szybciej zajdzie gdzieś tam wysoko, nie?
Takie wyjazdy jak do Tajlandii to pomagają?
Nie, no tak, no to jest się 2 tygodnie poza domem, w innej strefie czasowej, bez telefonów, bez niczego i tylko się trenuje, nie? Ta głowa jest tylko wyłącznie skupiona na tym, żeby tak naprawdę zasuwać na tych treningach.
To pozwól, że jeszcze na chwilkę wrócimy do klatki. Czy rywal zaskoczył cię swoją nieustępliwością i tym twardym łbem, jak to my mówimy w sportach walki? Bo naprawdę przyjmował, przyjmował i stał.
Ja powiem tak, dużo osób gdzieś tam skreślało go na samym początku, gdzieś tam może delikatnie gdzieś tam podśmiało się z jego wyglądu, a naprawdę, żeby wyjść do ringu jakiegokolwiek, czy to są gołe ręce, czy rękawice, trzeba mieć te przysłowiowe jaja. Więc jak ktoś się zgłasza, no to jest po prostu twardym chujem, nie? I tyle. Czy mnie zawiódł? No nie, no postawił opór, no na moje szczęście nic nie trafił tak naprawdę i tyle. No ale ma jaja, trzeba mu przyznać, jest twardy, a jak ktoś tam się dalej podśmiechuje, gdzieś tam ma coś za dużo do powiedzenia, to przyjdź chociaż kurczę na sparring, tak, do nas na salę, gdzie masz kask, rękawice i się nami pobij, a co dopiero się zacznij wypowiadać na temat ludzi, którzy zakładają szczękę na zęby i wychodzą się bić zawodowo.
Zakładasz teraz jakiś dłuższy okres na to, żeby sobie odpocząć, czy ciągnie wilka do lasu i za chwilę zobaczymy cię z powrotem na sali treningowej?
Nie no, na salę treningową zacząłem już w poniedziałek, tak naprawdę prowadzę też swój klub, swoich podopiecznych. Dzisiaj finał ma też mój podopieczny Paweł Koper, jest moim wychowankiem, więc od poniedziałku jesteśmy znowu na sali po te 8-10 godzin dziennie. Trzeba tam po prostu dalej przelewać pot. Jak się zdarzy okazja, że znowu zawalczyć, to na pewno przyjmę, bo od wyzwań nie uciekam, wyzwań się nie boję, na pewno podejmę rękawice.
To krótkie podziękowania dla kogoś?
Tak, chciałbym bardzo pozdrowić mojego dobrego kolegę, tak naprawdę mojego fana, Klaudiusza, Klakson, trzymaj się, mówiłem, że cię pozdrowię. A tak to nie, dziękuję po prostu rodzinie, że pozwoliła mi się poświęcić temu, co robię. Jest wyrozumiała i po prostu mogę dawać 100% siebie na sali, a potem w walkach.
Marcin Wasilewski, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.